Dzień dobry, drodzy rówieśnicy, gimnastyka. Stoimy sobie w lekkim rozkroku. Wdech, wydech, jesteśmy wyprostowani, barki opuszczone, głowa leciutko wycofana do tyłu, mięśnie brzucha napięte. Wdech i wydech i rozciągamy się na bok. Raz, dwa i do przodu. Raz, dwa i góra. Raz, dwa i do tyłu. Ręka, hop. 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech. A teraz sprawdzamy, czy gdzieś z tyłu mamy jakąś stabilną rzecz, na przykład ścianę czy szafę. Skrzyżujemy stopy, ręce w górę i przechylamy się, rozciągamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wytrzymujemy trochę. Przechodzimy na drugą stronę. Skrzyżujemy stopy i ręce w górze i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, rozluźnienie. Jeszcze raz. Hop, krzyżujemy nogi. Sprawdzenie. Dobra, jest stabilnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i wyprost. Rozluźniamy lekko. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz głowa na ramię. Rozciągniemy sobie troszeczkę mięśnie szyi. Głowa na bok. Raz, dwa, na 5 oddechów. Minimalnie odchyleni do tyłu, mięśnie brzucha napięte. Wyprost, druga strona. Wyprost, głowa w dół. I tu pamiętamy, żeby barki były opuszczone, mięśnie brzucha mocno napięte, pępek gdzieś tam w głąb w kierunku kręgosłupa, szyja wyciągnięta do przodu i leciutko, leciutko pochylamy głowę do przodu.
Podnosimy głowę w górę. Wdech, wydech i odchylamy ją do tyłu. Lekko rozchylamy usta w tym momencie. I wracając do pozycji pionowej, domykamy. Uwaga, wracamy do pionu, hop, i energicznie domykamy usta. Wdech, wydech. Powtórka, jeszcze raz. Głowa na bok. Wyprost, druga strona. Wyprost, rozluźnienie, głowa do przodu, pochylamy, napięty brzuch, a nawet pępek schowany gdzieś w głębi, barki opuszczone, wydłużona szyja. I powoli, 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 powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. Wdech, wydech. Odchylamy głowę do tyłu. Uchylamy wargi, usta i uwaga, przód. No, mamy to. Wdech, wydech. A teraz obydwie złożone dłonie nad obojczyk, głowa w bok, do tyłu, broda wysoko i patrzymy w sufit. Powoli przenosimy głowę na drugą stronę, patrzymy w drugim kierunku. Odchylamy ją do tyłu, broda wysoko i sufit. Powtórzmy jeszcze raz. Dłonie <clears throat> nad obojczyk, głowa w bok, do tyłu, broda wysoko i patrzymy w sufit. Powoli, powoli przenosimy głowę w drugą stronę, do tyłu, broda wysoko i sufit.
I rozluźniamy w jedną i w drugą stronę. Ręce w bok i raz w jedną pięści zaciśnięte, raz w jedną stronę, raz w drugą. Nie pochylamy się do przodu, wszystko w jednej płaszczyźnie. Raz, dwa, trzy i luźne ręce. Wokół nas. Raz, dwa, trzy i cztery. Wdech, wydech. A teraz zaciśnięte pięści i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Dłonie wnętrzem do siebie. Unosimy przedramiona tak, żeby były na wysokości barków. Dociskamy mocno dłoń do dłoni i rozluźniamy. Jeszcze raz. Raz. Rozluźniamy. Dwa. Rozluźnienie. I trzy. Rozluźnienie. Luźne ręce. Rozluźniamy również palce. Powracamy do pozycji. Podhaczamy leciutko brodę, o brodę kciuki i teraz mocno łokieć do łokcia, barki opuszczone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz, szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech. I 10 razy szybciutko, turbo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 i luźne ręce. Na obie strony. Wow. Wdech i wydech. A teraz obręcz biodrowa. Lekko ugięte nogi w kolanach i okręgi. Biodra mocno do tyłu, wdech, wydech. Rozluźniamy obręcz biodrową. Tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz przechodzimy do klęku podpartego. Jesteśmy na macie. Chowamy głowę pod siebie, broda w kierunku obojczyka.
Kręgosłup pracuje w górę, kość ogonowa schowana i góra. Głowa do góry, kość ogonowa również. Wdech, wydech, wdech, wydech. I dół. I góra. Wdech, wydech. Lekko odchylając łokcie w bok, pochylamy się. Raz i góra. Dwa. Stopy również w górę. Trzy. Wzmacniamy ramiona. 4. 5. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz. Dwa. Trzy. 4. 5. Wdech, wydech. Rozluźniamy. I ostatni raz. Raz. Dwa. Trzy. 4. 5. A teraz połóżmy się na macie i ćwiczymy wszyscy. Leżymy sobie wygodnie, rozciągnijmy się na całą długość. Bo pięści zaciśnięte, raz jedna pięść do tyłu, raz druga. Nogi tak samo do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręce wzdłuż ciała, wdech, wydech. Lekko unosząc głowę, trzepiemy sobie matę przy biodrach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. A teraz rozluźniamy sobie stopy. Młynek na zewnątrz i do środka. Raz, dwa, trzy i na zewnątrz. Raz, dwa, trzy. Tak. A teraz stopa jedna zgięta, jedna wyprostowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Dłonie na biodra. I teraz energicznie ruch wychodzi z biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9 i 10. Wdech i wydech. Rozluźniamy. A teraz obydwie stopy razem. Palce nóg ciągną do tyłu, a potem ciągną do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Wdech, wydech. I tupiemy sobie w kierunku pośladków. Hop, dwa, mocno wciskamy pięty w matę, 4, 5. Wdech, wydech. A teraz na palcach i uderzamy palcami do przodu. 5 kroków, potem 5 na pięcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy, pięty, potem palce. 5 razy pięty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. I wspinamy się na palce. I do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięty. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze raz. Wdech, wydech. Piętami do pośladków. 5 kroków, potem palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mocno palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy kolana do siebie, rozluźniamy trochę kręgosłup. I w drugą stronę. Dobrze, przechodzimy na palce i ostatnia wędrówka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Do pośladków. Pięty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy się w jedną stronę. Raz, dwa, trzy i w drugą. Raz, dwa i trzy. A teraz jedna noga, stopa na macie, druga wyprostowana i kółeczka na zewnątrz. Raz, dwa, 3, 4, 5. Zatrzymujemy i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga noga na zewnątrz 5 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymujemy i środek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Ćwiczy pierwsza noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, środek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa na macie, druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymanie, środek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa na macie, wdech, wydech, druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I środek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa na macie, druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I przytulamy kolana do siebie i rozluźniamy się. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. Stawiamy stopy na macie. Wdech, wydech. Składamy dłonie wnętrzem do siebie, unosząc lekko głowę. Wsuwamy dłonie między kolana, a potem z jednej strony jednego kolana i z drugiej strony do drugiego kolana. Zaczynamy od 5 ćwiczeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy palce. Wdech, wydech. Głowa do góry i 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy.
I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, 10 razy. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kładziemy głowę na macie, rozluźniamy troszeczkę kark, odchylamy głowę do tyłu, ciężar ciała na rękach i lekko poruszamy głową, czubkiem głowy. Raz, kółeczka, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Wdech, wydech. A teraz ręce w górę, nogi wygodnie leżą sobie na macie i raz jedna ręka wyżej, raz druga, łącznie z barkiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, luźne palce. A teraz szybciej troszeczkę 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Odpoczywamy. Wdech i wydech. Ręce w górę. Spróbujmy 20 razy. No to będzie już bardzo ambitnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Jedziemy dalej. 11, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Odpoczywamy. Wdech, wydech, wdech i wydech. A teraz przetoczmy się jeszcze na brzuchy. Broda jest oparta o złożone dłonie, nogi w górze, rozluźniamy troszeczkę, unosimy głowę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wygodnie. I teraz jedna noga w bok i druga. I druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy. Głowa wyżej. Opuszczamy z powrotem na dłonie. I jeszcze raz. Raz, dwa, 3, 4, 5 i rozluźniamy. A teraz chwytamy jedną stopę. Uruchommy sobie trochę staw kolanowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dociskamy, dociskamy do pierwszego dyskomfortu. Wdech, wydech, druga noga. Chwytamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dociśnięcie. Powrót do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dociskamy. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźnimy. Wdech, wydech. A teraz z powrotem na plecy. Wdech, wydech. Kładziemy dłoń na kolanach i raz jedno kolano do przodu, raz drugie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. I w drugą stronę. Jeszcze raz kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. Chwytamy dłońmi stopy, łokcie w doły podkolanowe, wysoko nogi, tak żebyśmy mieli stopy mniej więcej nad głową i bujamy się. Raz, dwa, trzy i rozpychamy łokciami lekko kolana na boki. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Chwytamy za palce stóp. Rozciągamy. Raz i dwa. I raz. I dwa. I raz. I dwa. Opuszczamy stopy z powrotem na matę. Kładziemy się wygodnie i rozluźniamy po ćwiczeniach. Wdech, wydech, wdech, wydech. Poruszamy powoli palcami rąk, nóg. Jedna stopa na matę. Biodra na bok. Podpierając się jedną ręką, przechodzimy do siadu skrzyżnego. Dłonie mamy na kolanach. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ręce w bok. Z wdechem w górę. Rozciągamy się. I z wydechem opuszczamy dłonie w dół, na serce i życzymy sobie miłego dnia. Do następnych ćwiczeń. Do widzenia.